Siema widzowie, dziś ze mną jest Mati.
Siema!
Dziś będziemy grali znowu w Grow a Garden part 3, odcinek trzeci. I dzisiaj spróbujemy sobie wbić znowu trochę kasy i coś zrobić Squid Game ogólnie dzisiaj. Robimy dzisiaj Squid Game, Mati?
Nie mamy rzeczy, nie mamy rzeczy.
To chociaż zacznijmy. Dobra, dzisiaj to zacznijmy chociaż rzeczy robić Squid Game, dobra?
Dobra.
No, to chodźcie ze mną, widzowie. Mati tam pójdzie zobaczyć, co jest w kosmetykach. Ja pójdę. A nie, Mati tu jest. Dobra, nieważne.
Jest kosiarka, jest.
Ja pójdę tutaj z Matim. Jest kosiarka. O kurde, kosiarka jest. Ale co?
Dobra.
Jak będziesz playerem, to co? Kosiarka będzie cię kosić? Będzie green light, red light, ale wersja kosiarkowa, że jak się ruszysz na czerwone, to cię kosiarka kosi? A, no dobra. To możemy tak zrobić. XD. Wezmę tutaj. To wezmę. Na pewno to będą ściany. U mnie zrobimy, bo ja mam więcej miejsca, dobra? No.
To jest ogólnie nawet żeby
Nie wiem, jak to zrobić tutaj. Widzowie, to będzie Squid Game, ale takie inne. To nie będzie po prostu Squid Game.
jak chcieli ma 19 lat, to nie wiem.
To jest zasubskrybujcie.
Właśnie.
No, bo tylko subskrybenci dostają takie rzeczy.
No.
Bo my ogólnie robimy ciągle takie konkursy, że subskrybenci na przykład dostają Red Foxa. Red Foxa, wiecie.
Dobra, to ja.
Okej.
O,
Nie, ja chyba tu Squid Game nie zrobię. Ja nie potrafię nic zbudować, jak ja jestem słaby budowniczy. Nie ma nic.
Może jeszcze dzisiaj?
No dzisiaj nawet możemy pograć w ogólnie Fortnite'a. O. Chyba że Mati nie ma.
Nie wiem.
No to pogramy coś innego. Widzowie dzisiaj. My codziennie robimy odcinki. I po parę odcinków. My się bardzo staramy. A więc zostawcie tego suba.
Możemy robić
Bo YouTube nie pozwala więcej niż 15 minut. Mati, ile zostało <laughs> minut do końca?
jeszcze nie wiem, 10 minut.
Okej.
To jest jakby następny film
No trzeba będzie tam na YouTube'a tą część ten dać. I jeszcze trzeba będzie coś tam może ten zrobić, zmodyfikować coś.
no.
Mamy ciężką pracę z Matiem.
To jest no. Może coś jeszcze
No to oni to znają pewnie dużo gier. Widzowie to mają duży mózg, pamiętają wszystko, nie? Mati, co nie?
no,
No to podacie nam jakąś grę fajną, bo wy pewnie znacie jakieś fajne gry, my nie znamy <laughs> fajnych gier. Znaczy znamy troszkę, parę gier fajnych, ale tak dużo nie znamy. A więc zasugerujecie nam jakąś fajną grę w komentarzach.
no.
I tyle chciałbym powiedzieć.
Dzisiaj. No tak?
No o 22 ja jak nie możesz, to ja wrzucę. A. No.
I jutro też będzie.
No.
Tak więc. Zapraszam.
Również.
I
No tylko najpierw zrobimy odcinek z Bone Blossom, jak robimy Bone Blossom, a później dopiero Sprinkler Method.
no.
Mam nadzieję, że Mati będzie mi dawał i wam Bone Blossom.
Oczywiście
A mi za darmo, <laughs> tak?
ale kurde, to jest Do tego kanału.
Okej. Ja myślałam, że muszę zasubskrybować.
Działa pewnie jakaś tak jak ja.
Wiem. Ale no nie mam zasubskrybowany, bo twórca nie może. Nawet.
No, bo wtedy
No.
i miałoby
Ale może robić tyle kont i może robić tyle subskrypcji.
no nie wiem.
No, ale my nie będziemy takiego czegoś robić.
Właśnie.
My zbieramy subskrypcje po prostu, tak? O. Nie od siebie, że robimy jakieś multikonta czy coś, tylko no. Zwyczajnie po prostu zbieram subskrypcje.
No. A gorzej grał,
O, no może też film będzie z Minecrafta, jak teraz Mati mówi. Nie wiem, czy Matiego słyszycie, bo jakby na OBS-ie sprawdzę na OBS-ie. Mati, powiedz coś.
Halo?
O, chyba słychać Matiego.
No, czasami słychać. Czasami mnie słychać, bo to muszę albo dobrze mówić, albo
Musisz dobrze mówić.
zawsze,
Głośno.
no, głośno i wyraźnie, albo zbliżyć to jest też
To też. No. Ja, wiecie co, widzowie, ja sobie chyba jeszcze konewki kupię. Jeszcze tam sprinkler metod sobie zrobię na papryczki. Widzicie, jakie mi urosły. W poprzednim odcinku był master sprinkler i dlatego mi takie urosły.
no.
Jak chcecie, to możecie nas dodać do znajomych. Tu macie na tabeli niki.
Tak.
I możecie z nami pograć. Jak nie macie z kim pograć, na przykład kolega coś wasz robi, to ja zawsze chętnie i Maty też chętnie zawsze.
No.
Bo my ogólnie gramy nie non stop, że robimy przerwy jakby, bo my odpoczywamy od komputera, bo nie jesteśmy uzależnieni, tylko że ten, jak to? Możemy, zawsze mamy czas jakby, nie? Dla was.
No, te filmy same się nie zrobią.
Co?
Filmy same się nie zrobią.
Mi sami się nie zrobił, dokładnie. Bo chodzi mi o to, że po prostu my mamy dużo, dużo, dużo czasu, bo no, nie mamy co robić, nie mamy pracy. Bo jeszcze 18 lat nie mamy, nie?
No.
Ale chociaż może tutaj na YouTubie coś zarobimy, mam nadzieję. No i co, widzowie, dacie jakiegoś donajcika? Nie no, żartuję, nie będę żebrał.
<laughs>
A jakbyście dali, to by było fajnie.
A jakbyście dali na suba albo coś tam.
Albo nawet sub, to też git. Byśmy się cieszyli bardzo. Bo my mamy jednego suba. Od kogo? Od Matiego. Bo nikt nam nie zostawił jeszcze. A ile czasu, Mati, jeszcze?
Jeszcze 4 minuty.
Okej. To dokładnie patrz, dobra?
No wiem, teraz zostawię telefon. Z klocków Lego. XD.
XD. Pepper. Niedługo będą mityczne jajko i bug egg.
No, pierwszy będzie mi tylko.
No. I będę się nawet może Red Fox. Albo też wydropi ten. Jak to? Ważka.
No, na pewno.
Ale to już trzeba mieć takie szczęście,
No.
że nikt nie ma takiego szczęścia. No w sumie są ludzie tacy, mają takie szczęście w Grow a Garden. <clears throat> Bo widziałam, ostatnio chłop dropnął Elephant Ears. I Mati też dropnął Elephant Earsy.
Prawda.
Nawet mogę wam pokazać. Tutaj u Matiego tam ma Elephant Earsy chyba.
Ja teraz wyniki, ale zobaczymy.
Gdzieś tu. O, tu ma. Gdzie twoje Elephant Earsy?
Telefon, nie?
Gdzie?
Są obok, już ci mówię kogo. A w ogóle pokażę widzom.
Mati to pewnie robi jakieś zbiorowisko owoców w jednym miejscu. Ja bym...
No ale teraz obniżyłem sobie trochę fotel i mam mikrofon przy buzi, tak więc będziecie może lepiej słyszeć.
O, widzę. <laughs> O, tu ma Elephant Earsy, jak widzicie.
No, robiłam na nich sprinkler method.
No. Ile jeszcze minut?
Jeszcze dwie, jeszcze dwie.
Okej. Jak będzie minuta, to powiedz.
No.
I kończymy odcinek, widzowie.
Tak, ale zrobimy jeszcze 3 z czegoś innego.
Ale to będzie part 4, bo z Grow a Garden. Part 4, bo teraz jest part 3 robimy.
No. Teraz robimy part 3, a następny to może być coś innego. A więc będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach i tyle.
No. Już oni wiedzą.
Okej. Muszę sobie poprzesuwać wszystko, co tu mam. Trochę dać sobie telefonik do boku.
No.
O, i teraz mam. No i fajnie.
Dobra. I za ile będę miał jajko dinozaurów? Za 13 minut. Dobra. Która godzina? 15. O.
15, ale jeszcze minuta.
Zostało mi
Ale nie, nie wyłączę jeszcze. Nie wyłączę. To jest na razie 13.
13 minut nagrywamy.
No 13 minut nagrywamy.
To jak będzie 14 minut, to kończymy.
No. Więc pa, pa widzowie, bo już niedługo koniec, tak więc
No, pa.
pa.